Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Tsuki i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Terrarię. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, tylko dołączę do swojego serwera lokalnego. Oczywiście naszym Tsuki Let's Play. I jak zwykle standardowo się zajadam. Okej. Co my ostatnio zrobiliśmy? Rozwaliliśmy Lizard, Golema, z tego co widzę. Sobie tu po quick stackuję wszystko co mogę, chociaż niewiele mogę. To wywalę. To wywalę. Kurczę. Barwniki. O, jest broń. Tutaj wsadzę to. No to sobie jeszcze zostawię. Zobacz. A, mam Pawnhammera. To jednego sobie tam wrzucę. A, Endermana mi całkiem wywalę. I reszta trafia do budowlanych. Oj. Solar Tablet Fragment. To nie jest budowlany. Ach, naprawdę mi się nie chce grać, komentować i tak dalej po tylu godzinach w pracy. To jest po prostu męczące. Magnet Sphere. Więc od razu mówię, co będziemy robili w tym odcinku. W tym odcinku pójdziemy sobie, spróbujemy rozwalić kultystów. Tak na szybko, żeby już sobie odblokować wszystko. Żeby sobie odblokować najlepsze bronie i tak dalej. I będziemy farmić Moonlorda. Robimy mounta, na którym będziemy mogli latać i kopać surowce w bardzo szybkim tempie. I w zasadzie to tyle.
I prawdopodobnie teraz słyszeliście, jak właśnie jem. To mi nie jest potrzebne. To sobie jeszcze zostawię. To sobie sprzedam. Beetle Husky sobie sprzedam. To sobie zostawię. Polecimy tutaj szybko. Weźmiemy sobie trochę tych potek. Hunter Potionów. Regeneration, Endurance. To Battle może nie. Archery też nie. Magic Power. I to chyba tyle z tych potek, które bym chciał. Teraz wystarczy dojść w prawo do... W prawo, tak? W prawo do dungeona. I pokonać to coś. No to idziemy. Potem jeśli pokonamy już wszystkie bossy i tak dalej, to już chyba będę robił tylko odcinki takie, jak robiłem te połówkowe, że przyspieszenie czterokrotne i wioza ojczyzny, bo to nie ma sensu, żebym komentował już na przykład jak latam zbieram surowce i buduję. No może raz na jakiś czas, ale nie bardzo. Dokończę to miasto, zrobię sobie, znaczy dokończę swój zamek, potem postawię jakieś miasteczko plebsu przed nim i coś, i może jakąś zimową wioskę, którą miałem już robić, a mi się jej nadal nie chce robić. Ten Black Lens nadal nie wypadł. No niestety. Lecimy. Mam dość mana potek? No niby powinno starczyć. O, jest. O, git. No, traf go. No i zwykły lens. Chociaż w sumie walić już te lensy. Bo tak naprawdę nie są mi już do niczego potrzebne. Crystal Balla mogłem wziąć, bym miał więcej damage'a jeszcze. No mniejsza. Lecimy. No już jest, jak jesteśmy tak daleko, to nawet się nie będę wracał. Po zwykłego Crystal Balla. Już dochodzimy do dungeona. Jeszcze wezmę sobie gryza mojego cebularza.
Okej. Wio. No. Fight. Wow. Oj. Czyżbym miał go nie pokonać? Ten spell jest za wolny na niego. Ej, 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 bez takich. Bez żadnych smoków. Albo dobra, dawaj. Dawaj te smoki, bo on mnie leczy. Ten smok jest genialny. Ale to będzie masakra. Przydałoby mi się jakieś samonaprowadzające. Bo jak go będę o tak bił, to mi potek zabraknie. No zobaczmy. No. Ten Samuan też jest taki trochę bezużyteczny. Ej, ej, ej. Bo ja się tu zrobiłem za odważny. Całkowicie zapomniałem, że już nie ma tu smoka tego. O, dokładnie tego. Który mnie wyleczy bez problemu. No. No i git. No. No, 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 no i 28 tysięcy życia jeszcze masz tylko. Boję się, co to będzie, jak będę bił filary. Naprawdę, to będzie straszne.
Chwila skupienia. No. No i jakoś to idzie. No. Tak, jeszcze brakuje tu inwazji goblinów w tej chwili. Już byłby komplet rzeczy, które by mnie wkurzały. O, smok się pojawił. Wyleczył mnie. Nie, to będzie bardzo długa walka. Chyba że wpiszę Butcher. Ale nie, tak nie cheatujemy. No, przyzywaj nowego smoka. O, widzicie, jak się słucha. Tak długo jak on będzie tego smoka przyzywał, ja jestem nieśmiertelny tak naprawdę. No zobaczcie, mogę sobie tak stanąć i w niego strzelać. No i smoka nie ma. No, przyzywaj coś. O, dokładnie. Ale miałeś smoka przyzwać. Jaki badziew. Ej, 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 bo ja zaraz zginę. Ej, bo to się naprawdę nie fajnie robi. No, no i wleciałem w to na własne życzenie. Naprawdę, brakuje mi możliwości leczenia się, znaczy rzucania speli, które same targetują. Ej, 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 no i kurde! No dobra, nie daliśmy radę. W takim razie sobie zakończę tu odcinek chyba. Bo już drugi raz nie będę go w takim tempie bił. Chyba musimy mieć jakiegoś lepszego spela. No, Demonic Poison Staff jest trochę słaby. Tym mogłem go w sumie strzelać co jakiś czas.
To w sumie jest dość mocny spell. No dobra, skończymy taki krótszy odcinek sobie zrobimy i po prostu w następnym sobie pójdziemy poszukać lepszej broni. Zobaczę na wiki, co tam się dzieje i zobaczę, co możemy zrobić. A tymczasem żegnam się z wami, mam nadzieję, że wam się podobała moja porażka, chociaż na pewno tak nie będzie. I do usłyszenia w następnym odcinku Zagrajmy w Terrarię. Hej!